Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie będę chciała pokazać Wam test kosmetyków SHEGLAM, więc jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie ze mną zostańcie. Ok, zbliżyłam Was teraz trochę do siebie, z tego powodu, że zaczniemy makijaż od makijażu oczu, dlatego że nie do końca wiem, jak ta paleta się zachowa, czy będzie taka, wiecie, dość mocno osypująca się, czy jednak nie. Dlatego bezpiecznie po prostu jest zacząć sobie to od makijażu oczu. Na powiekach mam nałożony korektor z Anastazji i on posłuży mi po prostu jako baza pod cienie. Paleta, której będę używała, to jest paleta SHEGLAM Rainbow Revolution Palette. Tak sobie właśnie myślę, jak patrzę na tę paletę, że chciałabym zrobić jakiś bardziej taki kolorowy makijaż z niej. Dlatego na początek zacznę sobie od tego żółtego cienia Lemon Drop. Będę sobie go nakładała w wewnętrzny kącik oka. O, nawet jest spoko. Pigment tego cienia nie jest tak słaby, jak myślałam, że może być. Najpierw sobie go tutaj bardzo dużo napakuję, aby uzyskać maksymalną pigmentację, a później będę rozblendowywała granice. Jak widzicie, dobrze, że zaczęłam makijaż od makijażu oka, bo jednak cień się troszkę osypał. Cień, jakiego sobie teraz użyję, to będzie taki cukierkowy róż o nazwie Sugar Rush. I nakładam go tu na tą część powieki i będę chciała połączyć właśnie ten żółty z tym takim różowym. O, te cienie się nawet ładnie z sobą łączą. Teraz biorę sobie czysty, puchaty pędzelek i będę rozcierała te górne granice do takiej chmurki.
Jeszcze bardziej sobie zblenduję też tu tą granicę pomiędzy cieniami. No ale powiem Wam, że na ten moment całkiem mi się to podoba. Co prawda mamy teraz jesień, a ten makijaż będzie raczej w takiej bardziej letniej kolorystyce, ale nie powiem, ma ta paleta spory potencjał. Teraz myślę, że fajnie byłoby użyć tego takiego różowo-fioletowego cienia o nazwie Sealed with a Kiss. Na ten moment wydaje mi się, że cieniowanie górnej powieki możemy uznać za skończone, ale ja bym nie była oczywiście sobą, gdybym nie użyła troszkę błysku. I zamówiłam sobie też właśnie z Shein taki żelowy brokat w słoiczku. I jestem ciekawa w sumie, jak to będzie wyglądało, także teraz będę nakładała. Mam nadzieję, że nie zepsuję efektu, bo naprawdę póki co podoba mi się to cieniowanie. Nabieram sobie odrobinkę tego na palec i będę nakładała to na środek powieki. Okej, wygląda to dobrze. Tak w ogóle to nie dałam pod to żadnego glitter primera ani nic z tych rzeczy. Z tego powodu, że chciałam zobaczyć, jak to się będzie zachowywało i czy się będzie przyklejało, ale na razie bardzo ładnie się to transferuje z paluszka. W ogóle super, myślę, że to będzie wyglądało nawet do takich makijaży codziennych, które po prostu będziemy chcieli podrasować jako taki topper. Naprawdę póki co super.
Jak widzicie, na dolną linię wodną i przy górnej linii rzęs nałożyłam sobie czarną kredkę. Teraz przejdziemy sobie do dolnej powieki, bo poza kamerą już sobie nałożyłam podkład i korektor. Oczywiście mój ulubiony korektor z Anastazji i podkład mineralny z Jane. I teraz przejdziemy sobie do tej dolnej powieki. Najpierw znów użyję tego żółtego cienia i nałożę go sobie tu, w tej wewnętrznej części. Teraz, z racji, że chciałabym wykorzystać jednak jak największą ilość cieni, użyję sobie fioletu o nazwie Jelly. O, ten fiolecik też spoko jest. I teraz w tej zewnętrznej części nałożę sobie niebieski, który co prawda jest brokatowym cieniem, ale naprawdę bardzo mnie kusi. Nazywa się Summer Camp. On jest mięciutki. Ok, teraz pora na wytuszowanie rzęs i zaraz do Was wracam. Ok, i na ten moment makijaż oczu prezentuje się w ten sposób. Ok, makijaż oczu skończony i teraz przechodzimy do twarzy. Muszę sobie ją wykonturować i mam tutaj ten kultowy bronzer w odcieniu Warm Honey. Ciekawa jestem pigmentacji tego produktu, więc na początek nałożę go niezbyt dużo, takimi kropkami, jak widziałam na TikToku. I sobie najpierw wyblenduję jedną stronę, a później drugą. Ok, odcień jest dość intensywny, ale wydaje mi się, że nie będzie się to wcale źle blendowało. Ok, poza kamerą sobie nałożyłam też róż z racji, że po prostu nie zamówiłam sobie stamtąd żadnego różu, więc stwierdziłam, że bez sensu Wam to pokazywać, zwłaszcza że używałam już produktu, który nie jest dostępny w Sephorze, bo chodzi mi o róż z Benefitu California. Teraz pora na rozświetlacz i mam też taki płynny rozświetlacz w odcieniu Tea Cake. Jest to taki złoty odcień. Pozwalałam sobie już używać na ręku. I na ręku wyglądał naprawdę pięknie. Zaraz Wam go pokażę. Na ręku się prezentuje w ten sposób. Jak widzicie, naprawdę pięknie odbija światło. Jest to taka tafla. A zobaczymy, jak będzie na twarzy. Stwierdziłam, że najlepiej chyba będzie, jak go sobie nałożę na rękę i z ręki po prostu gąbeczką na twarz. Wow, odcień jest naprawdę piękny. W ogóle on ma taką śmieszną formułę, bo jest mokry, a w momencie, gdy zostaje na skórę nałożony, robi się taki bardziej suchy, pudrowy. No, efekt jest fajny. I w ogóle ten odcień jest super, bo jak widzicie, połyskuje na taki złotawy. A jak patrzę tak na wprost na siebie w lustrze, to nie widać, żeby były jakieś ciemniejsze plamy, czy właśnie jakieś takie smugi. Teraz pozwolę sobie jeszcze odrobinkę tego rozświetlacza zaaplikować tu w wewnętrzne kąciki, tak aby połączyć właśnie z sobą. No, super to wygląda. W ogóle przez to, że tu mamy żółty cień i złoty rozświetlacz, to naprawdę się to pięknie zgrało. Poza kamerą sobie obrysowałam usta konturówką. Użyłam konturówki mojej ulubionej w sumie z Maybelline. Podlinkuję Wam ją na dole. I teraz na usta, na środek chciałabym nałożyć chyba troszkę tego brokatu, dlatego że później będę nakładała sobie olejek też 3 gram. Ok, więc biorę odrobinkę i nakładam. I teraz sobie właśnie nałożę ten olejek SHEGLAM. Ja go mam o smaku wiśniowym. I to jest jedyny produkt, który pozwoliłam sobie właśnie już otworzyć wcześniej z tych wszystkich, które dzisiaj używałam. Powiem Wam, że on tak wspaniale nawilża usta, jak po prostu jakiś nie wiadomo jaki produkt. Także polecam go.
Także kochani, w taki oto sposób prezentuje się ten skończony makijaż. Jak widzicie, jest on zupełnie inny niż wszystkie na moim kanale, dlatego że jest po prostu kolorowy. Ale powiem Wam szczerze, że całkiem dobrze się w nim czuję i podsumowując, produkty z SHEGLAM są naprawdę spoko jakości, zwłaszcza w porównaniu do ich ceny. Jeśli chodzi o paletę, to naprawdę będę jej używała i polecam ją. Bronzer to mam jeszcze takie do zastanowienia. Rozświetlacz bardzo mi się podoba. Olejek do ust w ogóle jest cudowny, tak samo ten brokat. Także powiem Wam, że naprawdę warto zamówić tych kosmetyków. Jeżeli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, udostępnieniu filmu oraz o łapkach w górę. Do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Pa, pa!